Witam was, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Miasto. Jestem sam dalej i dziś zaczniemy sobie budować jakiś wieżowiec po prostu. No bo miasto potrzebuje wieżowców, prawda? Tak więc będziemy budować wieżowców. Matko, nie mogę znaleźć klawisza, okej. Myślę, że nie ma co dłużej siedzieć tutaj. HPF1. Dobrze. <laughs> Nic się nie zmieniło. Znaczy, może nie, że nic. Troszkę zmieniłem tutaj układ, o ile on nie był już zmieniony, nie pamiętam. I postanowiłem, że przez całe miasto będzie wiodła jedna, można powiedzieć, taka jakby główna droga, którą właśnie będzie coś takiego. 4 klocki półpłytek, później stone, kolejne 4 klocki, razem to ma rozpiętość 9, to będzie taka szeroka ulica i dokładnie na środku tego, prawda, 3 klocki nad tym, nad pieszymi będzie jechała sobie kolejka i będą stacje po boku w ten sposób, że bez problemu nie będzie trzeba przechodzić na tą stronę drogi, będzie można sobie przejść normalnie, tak jakby tutaj. No. I gdzie będzie pierwszy budynek? Myślałem o tym, żeby był gdzieś tu. Ale mnie klatkuje. Tak więc bierzemy kamienną płytę. No, w Minecrafcie. Please. Tak, i przy okazji, jak już to nagrywam, chciałem, prawda, podziękować DJ-owi za dobre chęci w pomocy mi, jeżeli chodzi o Vegasa, jednakże zacząłem już ogarniać Camtasię. Zgrywam po prostu kilka części, na przykład 2 albo 3 i potem ja łączę dopiero w całość. A Vegasa w ogóle nie ogarniam. Nie wiem, jak zrobić w nim cokolwiek, nawet dodać tekst czy coś. W Vegasie wiem tylko, jak wsadzić kilka filmów i złączyć je w jeden długi. I jakoś nie zamierzam tego ogarniać, ja w Camtasia już wiem, prawda? Już nawet znaczek wodny sobie zrobiłem troszkę jak u Picza. Wiem, że ściągnąłem to trochę, ale mi się podoba i tak będzie. Okej. I tak, żeby było jakieś ładnie, tutaj sobie zrobimy podwójne wejście.
Zróbmy sobie... Tutaj będzie dwa klocki, że tak powiem, wiecie, takiej trawki ziemi. I tutaj zacznie się budynek, który będzie, nie wiem jaki duży. 12, to w środku będzie 10 miejsca. Chociaż w sumie nawet nie chcę, żeby w tym budynku cokolwiek było, to ma być taki po prostu budynek. Taki, żeby był. To 12 myślę, że starczy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Raz, 2, 3, 11, 12, dobra, tu pasuje. A, właśnie. O, zapomniałem powiedzieć. Pierwsze zamknę okno, bo nic nie słychać mnie w ogóle. Drugie, jeżeli na niektórym ogarnę się Camtasii i to faktycznie będzie działać, to filmiki będą dłuższe. Jej. A w ogóle czego nie ogarniałem w Camtasii? No, zasadniczo tego, że film zrywał mi się do jakiejś tam części. No. Kurde, ale nie wiem, nawet język mi się plącze, nie wiem, co chcę powiedzieć. Mówię, <laughs> co nic z tego nie wychodzi. Może przestanę mówić? Właśnie to też by było złe. Dobra, budynek z założenia będzie ze stone'a. Jak zwykle nie mam żadnego planu. Wszystko na spontanie. Uj, nie klatkuj. Okej, mamy podstawę. No i teraz, co by mogło pasować do kamienia? Płytki by pasowały. Szczerze, mogłaby pasować czarna wełna. Z tego, co się orientuję, jest to nawet. Tutaj mam 3. O, to zrobimy jakoś w ten sposób mniej więcej.
Hop, hop. I takie słupy będą sobie lecieć do samego końca wieżowca. I będzie. Dobra, jestem z powrotem. No. Dobra. Teraz należy jakoś ogarnąć wejście. Wiem, jak to zrobię. Budynek ogólnie będzie wysoki, w sensie piętro jedno będzie wysokie na 3. I piętra będą oddzielone, będą takie paski jakby szły, można powiedzieć. I tutaj wszędzie cały czas będzie szkło. Tylko właśnie nie wiem, czy taką jakby obramówkę do podłogi zrobić z wełny, czy ze stone'a. Myślę, że z kamienia. Coś takiego mniej więcej. Obramówka, później kolejne 3 w górę, kolejna obramówka i w ten sposób będzie to wyglądać. Myślę, że ładnie. Mi się podoba. Okej. Schody zrobię jakieś na środku coś. To się później pomyśli. Kurczę. O i ładnie. A może z kobla? Nie. Żeby nie było aż za bardzo jakoś tam. No.
<laughs> Dobra. To miasto ma być takie nowoczesne, a raczej w nowoczesnych wieżowcach robi się na przykład tylko dwa kolory, typu właśnie tak jak ja teraz robię. Na przykład czarny i stone. I tak do samej góry. Bez żadnych jakichś tam elementów jeszcze upiększających. Bo to nie ma sensu. I wygląda średnio, chyba że ktoś lubi bardzo ozdobne rzeczy, na przykład okładki do albumów Sabatona. Nieważne. No i mamy już trzecie pięterko, można powiedzieć. Podłogi to ja sobie zrobię kiedyś w przerwie pomiędzy odcinkami. Już raczej nie nagram dzisiaj kolejnego. A może jutro. Jak to wygląda? No całkiem, całkiem. Tylko jest bardzo niskie. Ja bym chciał, żeby to było tak powiedzmy... Tak dotąd? Przynajmniej. Jeszcze jest nisko, szczerze. No ale dobra. Myślę, że coś takiego starczy i ja to sobie zrobię. Ja raczej nie będę tego pokazywał, nie będę was zanudzał, bo tu jest cały czas budowanie tego samego. Tylko już w następnym odcinku zobaczycie rezultat. Albo zrobię przyspieszone tempo. To też jest rozwiązanie. Że w przypadku przyspieszonego tempa to nie będzie żadnej muzyki. Tak, bo jak się ostatnio przekonałem, teraz to już nic nie można wstawić do filmiku, bo od razu zablokują albo wyciszą dźwięk. No i to jest bardzo złe. Nie wiem. Mi się dobrze buduje. Nie chcę przestawać.
Dobra, to ja chyba raczej na pewno zrobię teraz przyspieszone tempo już do końca.
No dobra. Ja sobie, jak widać, dokończyłem już. Mamy już ogólnie budynek, mamy już szkło i myślę, że w następnym odcinku zbudujemy piętra wszystkie, których będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie, czyli źle policzyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Przepraszam, 7 pięter będzie. I coś sobie na nich zbudujemy. Może będzie tutaj jakieś biuro, jakiś bank czy coś. Tutaj oczywiście jakieś drzwi wstawimy czy coś. No i okej. W każdym razie teraz na teraz będzie koniec. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!